Pasję w to wlewamy, nasze życie całe, cokolwiek byśmy nie robili. I moja siostra jako cudowny stomatolog, i brat mój kochany, braciszek Misiu, który szefem swego laboratorium protetycznego, gdzie atmosfera po prostu iście boska. Pozdrawiam cały zespół przy tej okazji. Jak zawsze do Was przychodzę, to dla mnie to poezja. Dla Was pewnie szaleństwo moje, ale jakoś to znosicie godnie, także dziękuję za cierpliwość i za wytrwałość. Przepraszam za moje wariactwa i zbrodnie, gdzie kurwa czy inne się słowo pojawi, sorry. No, ja to jako akcent traktuję, nie jest to dla mnie, jak widzicie, przecinek, jak dla niektórych, więc wybaczcie mi, że lubię akcentować coś, co warto zaakcentować. A akcentuję, że to, co robię, jest, myślę, godne pochwały. Niech każdy syn do swego ojca, czy córka do tatusia swego zrobi coś podobnego. Może nie na tym poziomie, zróbcie na swoim, tak? Każdy ma swój świat i tam poziomy ustalone. Więc to moja sugestia i moja zachęta i challenge komarowy kolejny. Zróbcie to przy tej okazji, naprawcie swoje relacje z bliskimi, żyjcie lepiej. Należy nam się po tych 8 latach w końcu zbliżyć się na nowo, pojednać, przeprosić, przytulić, miśki zrobić. No cóż, kłócić się ciągle, tak, a zobaczcie, co tam się dzieje, tak? Oni tylko chcą, żebyśmy się wychodzili z nerwów, żebyśmy, przestańcie się, nie oglądajcie tego, nie podsycajcie tej energii, nie podsycajcie tego zła. Oni się, jak nie będą mieli energii, a czyli jak my nie będziemy na to reagować, oni wypalą się, bo oni tylko reagują wtedy, oni wtedy rosną, jak my się wkurzamy, a jak my to olejemy, to z nich wszystkie emocje zejdą, tak? I w końcu zobaczą, co narobili, może przejrzą, przeproszą, <laughs> kurwa, na pewno, ale przynajmniej nie będą wkurwiali. I takie moje to jest przesłanie.